Sytuacja nagła, kryzysowa. W tym tygodniu nagrywam odcinek z dwójką specjalnych gości, których umiejętności piłkarskie są na poziomie bardzo wysokim. I dwie rzeczy. Po pierwsze, będziecie musieli zgadnąć, o kim mówię, będę Wam dawał małe wskazówki, a po drugie, czekam na Wasze pomysły odnośnie tego, co wspólnie z nimi można nagrać na boisku. Dzisiaj nagrywamy na małych bramkach, dlatego że potężny Dom Wieliszew, druga drużyna, rozgrywa dzisiaj swój mecz. Będziemy jednocześnie kibicowali, trzymali kciuki za chłopaków. No ale cóż, trzeba się wziąć za trening, bo rzuty karne. Chłopaki są wybitnymi specjalistami, więc poprzeczkę musimy zawiesić bardzo wysoko. Inną mocną stroną chłopaków są ich uderzenia z dystansu. Są jak Milik i Zieliński. O ile jeden ma mocną prawą nogę, o tyle drugi świetną lewą. Ale ja nie mam lewej, więc muszę z prawej. I mógłbym wymieniać długo. Podpowiedzi jest całkiem sporo. Chłopaków na pewno nieraz oglądaliście choćby na YouTubie. Nie mieszkają w Polsce, więc to też jest duża podpowiedź. YouTuberów o takim skillu jak oni nie ma, więc dawajcie znać w komentarzach, z kim to będzie nagrywka, waszym zdaniem, i jakie mogę przygotować już na pełnowymiarowym boisku dla nich challenge. Czekam na wasze pomysły. Jak macie jakiś materiał w formie wideo, z którym można czerpać inspirację, dawajcie znać. A ja cóż, trenuję dalej.
Jeden za wszystkich! Wszyscy za jednego! Tak jest. You'll never dump alone.